Nie ma.
Halo?
Dzień dobry, tutaj Mariola Grabarczyk z tej strony. I ja mam takie pytanie. E, czy pani używa Ariela jako proszka do prania?
Nie.
A czemu?
A kto to mówi?
No, Mariola Grabarczyk z tej strony, z Ariela.
Aha. Nie.
A czemu?
Nie, bo używam sobie inny.
A jaki?
Jaki? Wizyr.
A, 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 czy... A czemu nie Ariel?
No akurat się taki spodobała mi i w takim mi się dobrze pierze.
A nie widziała pani tej reklamy z Arielem, że najlepiej ten wybiela białe ciuchy?
No widziałam, ale... Ale tym też mi się dobrze pierze.
Ale też, no ale też jest tańszy.
No. Ile on kosztuje?
Złote dziewięćdziesiąt dziewięć.
O Boże, co to za proszek?
No. Normalny. Proszek jak proszek. Dobry proszek nie jest złym proszkiem.
No.
To nie pierze pani.
Nie.
A, a, a w ogóle?
No piorę, ale w innym.
Aha. To, to jej dziękujemy pani. Bardzo. Dziękujemy.
Dobra, do widzenia.
No, do widzenia.
No.
Dziękuję. Dziękuję. Nara.